Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem proces instalacji platformy sprzedażowej czy też sklepu internetowego PrestaShop w wersji 1.7. Instalacja sklepu jest o tyle prosta i intuicyjna, że już po kilku minutach jesteśmy w stanie przystąpić do jego konfiguracji i ustawień globalnych. Cały proces instalacji będę przeprowadzał zgodnie z dokumentacją, z instrukcjami zawartymi na prestashop.com. Na początek pokażę, jaki efekt powinniśmy uzyskać po pomyślnej instalacji produktu, czyli jaki domyślny szablon oferuje Presta. W tym celu musimy przejść do zakładki Zasoby i wybrać odnośnik demo sklepu. Jak widzimy na pasku na samej górze mamy cztery ikony związane z responsywnością naszego sklepu. Pierwsza ikona to jest komputer stacjonarny i widzimy tutaj w oknie poniżej, jak będzie wyświetlany na monitorze komputera stacjonarnego nasz sklep. Drugą opcją to jest tablet w pozycji poziomej. Trzecia opcja to jest tablet w pozycji pionowej i czwarta opcja to jest telefon, czyli smartfon. Przejdę teraz do wyświetlacza monitora, czyli ekranu o rozdzielczości 1920 na 1080 pikseli, przynajmniej w moim przypadku, i omówię poszczególne sekcje domyślnego oferowanego szablonu przez Prestę. Na początek ukryję ikony responsywności naszej aplikacji. Widzimy teraz domyślny szablon, który zobaczymy po instalacji. Na samej górze, na pasku, mamy kontakt do sklepu, który jest ustawiany w panelu administracyjnym. Następnie mamy wybór języka. Jak widać, języków jest sporo, ale to jest też domyślne. W ustawieniach panelu administracyjnego możemy wybrać powiedzmy 2, 3 czy 5 języków. Dalej mamy logowanie i koszyk, czyli najważniejsza część naszego sklepu. Poniżej znajduje się sekcja z logo naszego sklepu, menu oraz wyszukiwarką produktów w naszym sklepie. Zmianę logo sklepu oraz menu umożliwia panel administracyjny. Istnieje wiele modułów umożliwiających dopasowanie menu do własnych potrzeb. Poniżej znajduje się slider z przykładowymi aranżacjami produktów z naszego sklepu. Generalnie jest to miejsce, gdzie możemy umieścić promocje, jakieś bestsellery czy produkty ostatnio dodane.
W kolejnej części znajduje się sekcja z naszymi produktami. W tym przypadku są to popularne produkty, co oczywiście jest do zmiany w panelu administracyjnym. Na dole po prawej stronie widzimy odnośnik do wszystkich produktów. Mamy wyszczególnione produkty z opcją paginacji, stronicowania, gdzie po przejściu mamy kolejną stronę. Po lewej stronie mamy filtry. To działa wszystko poprzez JavaScript, więc nie trzeba przeładowywać strony po wybraniu danego filtra. Jak widać, automatycznie się wszystko przeładowuje i wyszczególnione są tylko produkty, które zaznaczyliśmy. Poniżej popularnych produktów znajduje się obszar z możliwością ustawienia takiego baneru. Tutaj jest pokazane 20% zniżki na ubrania. No jeśli w to kliknę, to przypuszczam nic się nie zadzieje, bo nie ma jakiegoś odnośnika, po prostu przechodzi do aktualnej strony. Ale generalnie jest to do skonfigurowania w panelu administracyjnym. Poniżej mamy domyślny tekst, który też możemy skonfigurować w panelu administracyjnym, bądź usunąć, bądź dodać inne szczegóły. W kolejnej części mamy obszar subskrypcji, czyli podajemy adres e-mail i klikamy opcję subskrypcji. Przypuszczam, że będzie przychodzić powiadomienie o nowych produktach czy zmianach w naszym sklepie, zmianach regulaminu. Kwestia konfiguracji. Ostatnią częścią witryny jest stopka. Stopka informuje użytkownika o danym sklepie czy produktach, popularności, miejscu firmy. Generalnie w tym przypadku podzielone jest to na cztery części, czyli produkty, firma, konto i informacje o sklepie. W produktach mamy coś takiego jak najlepiej sprzedające czy nowe produkty. W firmie mamy informacje o przesyłce, o nas, polityka prywatności czy regulamin możemy umieścić. W koncie mamy zamówienia, wszystko co dotyczy użytkownika. Można tutaj dodać logowanie też, żeby automatycznie przechodziło do paska logowania. W ostatniej części mamy informację o sklepie, czyli Wszystko to, co dotyczy sklepu, adres, adres e-mail, telefon, KRS. Generalnie takie podstawowe informacje dla użytkownika, żeby mógł zobaczyć, co to jest za sklep, gdzie on się znajduje, ewentualnie gdzie można odebrać osobiście dany produkt. Poniżej znajduje się jeszcze część dotycząca praw autorskich naszego sklepu. Ok, z demo sklepu to by było wszystko. Przejdę teraz do dokumentacji instalacji Presty na serwerze. I tutaj mamy dwie drogi, dlatego że możemy zainstalować nasz sklep na serwerze lokalnym, czyli możemy zainstalować WAMPa czy XAMPa, który ma już wbudowany PHP, ma wbudowanego Apache'a, wszystkie opcje, które nam potrzebne są do instalacji naszego sklepu, oraz możemy zainstalować go na hostingu, który wykupimy, który po podpięciu domeny będzie automatycznie widoczny w sieci. Przejdę teraz do zakładki Zasoby i wybiorę odnośnik Dokumentacja deweloperska. Przechodzimy do dokumentacji użytkownika. W tym miejscu mamy dokumentację PrestaShop w wersji 1.7, 1.6 oraz 1.5. Przejdźmy do zakładki Getting Started i wybierzmy odnośnik, czego potrzebujemy do rozpoczęcia. W tym miejscu mamy niezbędne elementy potrzebne do działania aplikacji. Zobaczmy teraz informacje o wymaganiach serwera. Więc tak, potrzebujemy systemu Unixowego Linux czy Windows. Unix jest bardziej rekomendowany. Potrzebujemy web serwera, czyli Apache'a w wersji 2.0 lub wyższej, PHP 5.4 lub wyższy oraz bazę danych MySQL 5.0 lub nowszą. Wymagane jest 128 MB RAMu na serwerze. Następnie na dole strony widzimy odnośnik do dokumentacji instalacji PrestaShop. Przechodzimy niżej. Widzimy krótką instrukcję instalacji zawartą w 6 punktach. Na początku musimy pobrać i rozpakować paczkę z plikami Presty. W tym celu przechodzimy do prestashop.com i klikamy załóż sklep.
Kolejnym krokiem jest wybranie własnego profilu. Wybierzemy profil sprzedający. Planowanie otwarcie sklepu. Wybierzemy mniej niż miesiąc. Powiedzmy, że zdążymy. I możemy wybrać swojego maila. Dam tutaj maila test, nie trzeba podawać. Oczywiście na maila przyjdą dodatkowe informacje ze strony PrestaShop, natomiast bez podania również zostanie plik pobrany. Zaznaczamy warunki, politykę ochrony danych i klikamy pobierz. OK. I widzimy, że plik jest pobierany. OK, plik został pobrany, więc musimy rozpakować nasze archiwum. Wypakowane archiwum zawiera trzy pliki. Główne ściągnięte archiwum mogę już usunąć. Archiwum PrestaShop zawiera wszystkie pliki i komponenty naszego sklepu. Plik install PrestaShop jest to instrukcja, ta sama instrukcja, którą pokazywałem wcześniej, instrukcja instalacji sklepu. Natomiast plik index.php jest plikiem instalatora, który korzysta z archiwum PrestaShop. Generalnie instaluje, rozpakowuje i wyświetla cały proces instalacji. Ok, przechodzimy do następnego kroku z dokumentacji. Jak widzimy, mamy stworzyć bazę danych na naszym serwerze. Ja już taką bazę danych stworzyłem i przy instalacji podam już tylko jej nazwę. Jeśli nie posiadacie takiej bazy danych, to jest wiele poradników, jak taką bazę utworzyć na własnym serwerze. Dodatkowo w instrukcji instalacji Presty, jeśli przewiniemy w dół, widzimy instrukcję ładowania plików na nasz serwer, z którą się również można zapoznać, oraz tworzenie bazy danych na naszym serwerze, czy to lokalnym, czy na witrynie, czy na hostingu wykupionym prywatnie. W trzecim kroku musimy załadować pliki na serwer. Ja to już zrobiłem wcześniej. Tu trzeba załadować również plik, o którym wspominałem, czyli archiwum zip, które będzie używane przez instalator. Czwarty krok kieruje nas już do zasadniczej instalacji, czyli przechodzę do okna instalatora i jak widzimy, mamy pierwszy krok.
Tak jak wspominałem wcześniej, cały proces instalacji nie jest skomplikowany, dlatego że wykonuje ją za nas instalator. Okno, które aktualnie widzimy, wyświetli się już po rozpakowaniu archiwum zip przez instalator. Wróćmy na moment jeszcze do instrukcji. Tak, w pierwszym kroku widzimy wybór języka, więc w naszym przypadku wybieramy język polski i przechodzimy dalej, klikamy Next. Kolejnym krokiem jest umowa licencyjna, więc czytamy umowę i oczywiście zaznaczamy, że się zgadzamy. Klikamy następny. Jak widzimy, już jest język ustawiony, czyli wybraliśmy język polski, wszystkie formularze są w języku polskim. Generalnie całość instalacji opiera się na wypełnianiu pól, czytaniu i przechodzeniu dalej. Wspomnę jeszcze w elemencie w prawym górnym rogu, czyli zaznaczonych na zielono kółeczkach, informują nas one o etapie, w którym jesteśmy, który już wykonaliśmy. Wykonaliśmy trzy etapy. Nie widzieliśmy etapu zgodności danych, zgodności systemu, a to dlatego, że instalator tak szybko przeszedł do kolejnego kroku, czyli w poprzednim kroku wszystko poszło poprawnie. Przejdę jeszcze do tego elementu. I jak widzimy, zgodność PrestaShop z Twoim systemem została zweryfikowana, czyli instalator nie zatrzymał się na tym etapie. Pojawiły nam się jeszcze dwa ostrzeżenia. Pierwsze ostrzeżenie dotyczy ICU System, czyli aktualizację pakietu ICU związanego z wersją PHP. Chodzi konkretnie o element info, file info. Można to zmienić w każdym momencie, już nawet po instalacji na naszym serwerze w zakładce do obsługi wersji PHP. Dodaje się tylko ten komponent. Ja tego nie będę zmieniał, dlatego że z tej wersji korzystają inne aplikacje. Kolejnym ostrzeżeniem jest ustawienie Short Open Tag w pliku PHP info. Plik mamy w naszej paczce na naszym serwerze. Wystarczy się zalogować i zmienić ten parametr na off. Ok, możemy przejść do miejsca, gdzie wypełnimy informację o naszym sklepie, czyli klikamy następny i wpisujemy nazwę sklepu. Nazwą sklepu będzie DVD. Będziemy sprzedawać filmy na DVD. Wybieramy rodzaj działalności. Główna działalność to będzie Hi-Fi Photo Video.
Instalacja produktów przykładowych. OK, wybieramy tak, bo chcemy takie produkty zainstalować, żebyśmy coś w sklepie mieli już na wstępie. Podajemy imię, powiedzmy Janek Wiśniewski. Wpisujemy adres e-mail. Akurat mamy wybrany test. Podajemy hasło i przechodzimy dalej. Ustawione w poprzednim kroku hasło będzie hasłem do logowania w panelu administracyjnym Presty. W obecnym kroku mamy za zadanie skonfigurować połączenie z bazą danych, wypełniając poniższy formularz. W pierwszym polu musimy określić adres serwera bazy danych, czyli serwera, na którym utworzyliśmy naszą bazę danych. W przypadku instalacji lokalnej na WAMPie czy na XAMPie wystarczy, że wprowadzimy localhost i to powinien być lokalny serwer. W moim przypadku połączenie będzie kierować się do serwera zewnętrznego, więc w tym przypadku podaję dane, które ustawiłem na własnym serwerze. Dane do logowania do naszej bazy, czyli adres serwera bazy danych, nazwę użytkownika, najpierw nazwę bazy danych, <clears throat> nazwę użytkownika oraz hasło do bazy danych. Ostatnim polem, które wypełniamy bądź nie, jest pole prefiks tabel. Jak widzimy, mamy tutaj PS, czyli PrestaShop, jest to prefiks domyślny dla tabel Presty. Natomiast jeśli chciałbyś zainstalować kilka instancji Presty na tej samej bazie danych, należałoby zmienić ten prefiks, dlatego że Presta, pobierając dane z tabeli, nie będzie wiedziało, z której tabeli pobrać jakie dane. Bez prefiksu będzie pobierało z jednej lub z drugiej instancji, co się kolokwialnie mówiąc rozjedzie bądź pojawią się błędy. Ok, spróbujemy teraz nawiązać połączenie z naszą bazą danych, klikając przycisk Przetestuj połączenie z bazą danych.
Widzimy, trwa testowanie. OK, baza danych jest podłączona, czyli wszystkie dane, które wprowadziliśmy w formularzu, są poprawne i mamy poprawne połączenie z naszą bazą danych. OK, na tym etapie możemy przejść do ostatniego kroku, czyli do części pokonfiguracyjnej, w której instalator będzie wykonywał całą pracę, którą tutaj wprowadziliśmy. Klikamy przycisk następny i widzimy, że tworzy pliki, tworzy tabelę bazy danych i czekamy, aż instalator zainstaluje wszystkie pliki, komponenty. Widzimy, że mamy zainstalowane tabele, mamy domyślny sklep i język, wypełnienie tabel danymi, konfigurowanie sklepu, instalacja modułów, instalacja modułów addons. Na samym końcu mamy instalację zakończoną. Sklep został zainstalowany i przygotowany do konfiguracji. Ostatnim krokiem, który musimy wykonać, jak podaje komunikat, ze względów bezpieczeństwa należy usunąć folder install. W tym celu przechodzimy do miejsca, do plików na naszym serwerze, tam gdzie został zainstalowany nasz sklep i usuwamy podany folder, czyli install. Następnie w celu podstawowego zabezpieczenia naszego panelu administracyjnego zmieniamy nazwę katalogu, domyślnego katalogu admin na nazwę własną. Czyli możemy zmienić ją na przykład admin 1, 2, 3, 4, 5. Oczywiście myślę, że warto zmienić nazwę na nieco trudniejszą. Od tego momentu domyślną ścieżką do panelu administracyjnego będzie /admin 12345. Na początek przechodzimy do naszego sklepu, czyli do frontu naszego sklepu. OK. I jak widzimy, nasz domyślny sklep, nasza domyślna witryna wyświetla się tak, jak pokazywałem na początku. Mamy zainstalowany sklep. Przechodzimy teraz do panelu administracyjnego, czyli wprowadzamy zamiast adresu Sklep wprowadzamy po ukośniku, po slashu, dodatkowo admin 12345. Pojawia nam się panel logowania. Wybieramy nasz adres e-mail i wprowadzamy hasło. OK, zostaliśmy poprawnie zalogowani do panelu administracyjnego. W kolejnych filmach przejdę do omówienia poszczególnych sekcji panelu administracyjnego, więc subskrybujcie, klikajcie i do następnego.